Prawdziwa wolność zakłada prawdziwą miłość, której źródłem jest Bóg. Prawdziwa wolność zakłada prawdziwą miłość, której źródłem jest Bóg. Dlaczego te epitety? Dlaczego nie można powiedzieć wolność zakłada miłość, której źródłem jest Bóg? Wolność zakłada miłość, której źródłem jest Bóg. Bo przecież albo jest wolność, albo nie ma wolności, jest niewola. Bo przecież albo jest miłość, albo nie ma miłości, jest odrzucenie, nieakceptacja, jest zawiść, nienawiść, zazdrość. Dlaczego tak sformułowany jest tytuł kazania? Prawdziwa wolność zakłada prawdziwą miłość. Bo istnieją imitacje miłości, istnieją imitacje wolności. Po grzechu pierworodnym każdy z nas jest skłonny do fałszowania miłości, do udawania miłości, a to jeszcze bardziej boli niż wprost nie kochać. Każdy z nas jest zdolny do fałszowania wolności, do udawania wolności, a tak naprawdę do bycia zniewolonym. Bo wolność i miłość to coś obiektywnego poza nami. Źródłem i miłości, i wolności jest nasz Pan i Stwórca. Jest szabat. Szabat, dzień świąteczny, dzień radości, radości, która płynie z Boga, bo dzień, który jest poświęcony na to, aby zjednoczyć się z Bogiem. Aby zjednoczyć się z Bogiem. A w konsekwencji zjednoczenia z Bogiem umocnić swoją tożsamość i jedność społeczną. Tak jeden ze słowników definiuje szabat, jeżeli chodzi o Żydów, a naszą niedzielę. Dzień poświęcony na to, żeby zjednoczyć się z Bogiem jako źródłem miłości i źródłem wolności, a konsekwencją tego zjednoczenia jest miłość wyświadczona drugiemu człowiekowi w sposób wolny, niezniewolony i niefałszywa miłość, a tak naprawdę miłość wyświadczona Chrystusowi w drugim człowieku. Jest szabat, synagoga pełna pobożnych religijnych Żydów, uczonych w prawie, w piśmie, faryzeuszów, ekspertów od Pana Boga. I jak się okazuje, okazuje się prawda o nich w konfrontacji z prawdziwym Bogiem, bo prawdziwym Bogiem jest Chrystus. W źrenicy oka Chrystusa widzą tę prawdę, że oni nie kochają.
Tak naprawdę Boga. Nie ma w nich prawdziwej miłości Bożej. Ta miłość jest udawana, eksponowana na zewnątrz, ale nie kochają Boga. Zatem są zniewoleni. Zniewoleni samymi sobą, egoizmem, zniewoleni drugim człowiekiem, opinią drugiego człowieka. Skąd to wiemy? Wiemy to z dzisiejszej Ewangelii. Wiemy to od Jezusa, który przenika ich serca, który odsłania to, co jest ukryte. Bo to, co jest ukryte tutaj i tutaj, to prawda o mnie. Albo kocham, albo nie kocham. Albo jestem wolny, albo jestem zniewolony. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. Oskarżanie samej przeczystej miłości, odrzucanie samej przeczystej miłości i szukanie powodu, i to pobożnego w cudzysłowie, religijnego powodu, żeby go zniszczyć, zgładzić. Pierwszy jest brak miłości w ich sercach. Szukanie powodu, żeby oskarżyć, żeby zniszczyć, unicestwić i to w białych rękawiczkach, bo przecież na zewnątrz są niczym anioły, tak? Jezus powie w pewnym momencie groby pobielane. Religijny powód zniszczyć Boga w imię Boga, co za kuriozum. Śledzić. Człowiek, gdy ma prawdziwą wolność w sobie, a ją ma, gdy go wypełnia miłość Boża, nie śledzi drugie, drugiego. Śledzenie, tutaj został użyty w oryginale czasownik paratereo, to znaczy, to znaczy czatować, czyhać, pilnować drugiego, żeby tylko go na czymś przyłapać. To jakieś zwierzęce zachowanie. To zachowanie człowieka, które przejawia wobec zwierzyny, żeby ją upolować, unicestwić. To nie jest ludzkie zachowanie. Taki człowiek jest zniewolony. Tak człowiek wewnętrznie wolny się nie zachowuje. Ale to wszystko po to, aby go oskarżyć i zniszczyć. Brak miłości, brak wolności. Wymknęli się samym sobie. I to wszyscy, cała wspólnota, bo człowiek na człowieka wpływa. Nikomu z uczonych w piśmie i faryzeuszów nie starczyło miłości Bożej, żeby się wyrwać z tego, z tego szaleństwa. Bo Jezus ich odsłaniał, ale nie odsłaniał ich po to, aby ich skompromitować. Jezus ich odsłaniał, aby ich zbawić. Powodowała nim miłość miłosierna. Robił to w wolności i w tej Ewangelii mają szansę na uzdrowienie życia.
Prawdziwa wolność zakłada prawdziwą miłość, bo o wolność pyta Jezus najpierw zniewolonych, pozbawionych miłości, uczonych w prawie, w piśmie, faryzeuszów, w dzień, kiedy mogli się zjednoczyć z miłością i być uwolnieni z tej zazdrości, zawiści, egocentryzmu, egoizmu. W dzień świąteczny jest liturgia synagogalna. Powiedzielibyśmy językiem naszym Kościół, msza święta, Eucharystia. Możesz się zjednoczyć z Chrystusem i zostać uwolniony od własnego zepsutego ja. Możesz otrzymać dar przeczystej miłości, bo tylko przeczysta miłość, prawdziwa miłość płynie z Boga. Ona stała się pokarmem dla ciebie, bo tak cię kocha i wie, jak jesteś w tragicznej sytuacji. I ja w tragicznej sytuacji. Bo ta kondycja uczonych w piśmie faryzeuszów to moja i twoja kondycja. Na zewnątrz wszystko pobożne, a w środku zabić, wykluczyć. Choćby jednego, na jednego mogę sobie pozwolić i zawsze sobie to uzasadnić. Jeszcze religijnie sobie to uzasadnić. To już jest naprawdę szczyt. Zachowywać się jak zwierzę wobec człowieka albo traktować drugiego jak zwierzę. Pan pyta o wolność. Kluczowe zdanie w tej Ewangelii to pytanie retoryczne. Czy wolno w szabat, ten dzień świąteczny zjednoczenia z Bogiem, dzień uzdrowienia, czynić coś dobrego czy coś złego? Życie ocalić czy zniszczyć? Czy wolno w szabat? Wolno. Pytanie o wybór, o wolność. W szabat. I w ogóle, czy wolno, nie tylko w szabat. Coś dobrego uczynić czy coś złego? Oczywiście, w sensie obiektywnym Bożym nie wolno nikomu czynić nic złego. Nie wolno, nie wolno nikogo niszczyć, zabijać. Ale w sensie możności, w sensie obiektywnym wolno, skoro oni to uczynili. Skoro oni chcą zabić Jezusa, go niszczą swoimi myślami, swoim działaniem. Ja wiem, że nie wolno nikogo niszczyć i zabijać, że nie wolno nikomu czynić zła, przykazanie nie zabijaj. Ale zniewolony, bo nie mający miłości Bożej samym sobą, zabijam. Skoro nie wolno, to dlaczego tyle, tyle razy obmawiam, krytykuję, umniejszam Chrystusa w drugim człowieku, niszczę go. Tu się niszczenie zaczyna, tu. Bo na zewnątrz można być poprawnym. Tu, tu się zaczęło niszczenie Jezusa przez uczonych w piśmie faryzeuszów. Tutaj, tu. A wiecie, gdzie to się zaczęło? W raju. W raju. Zabrakło miłości. Zabrakło miłości. Uczoność w piśmie, studiowanie Tory Słowa Bożego nie napełniło ich miłością, nie zjednoczyło ich z Bogiem, choć mogło. Szabat, dzień świąteczny, nie napełnił ich miłością, nie uzdrowił tego, co zniewolone, co chore w ich sercach. Choć mieli taką szansę.
Mieli taką szansę. Arcybiskup Fulton Sheen w publikacji Maryja, pierwsza miłość świata napisze tak. Adam i Ewa mogliby przekazać potomności nadzwyczajne dary ciała i duszy, gdyby tylko kochali. Nie byli zmuszeni do miłości. Ta miłość była na wyciągnięcie ręki, chodzili z miłością ramię w ramię w raju, ale nie byli zmuszeni do miłości. Nie oczekiwano od nas, od nich, by powiedzieli kocham, bo słowa mogą być puste. Poproszono ich o akt wyboru między tym, co boskie, a tym, co nie należy do Boga. Między możliwościami, które symbolizowała alternatywa ogrodu, raju, wiecznego szczęścia i alternatywa drzewa, być jak Bóg. Gdyby nie mieli wolności, zwróciliby się do Boga, jak słonecznik obraca się do słońca. Gdyby nie mieli wolności. Ale przecież Bóg ukochał ich wolności. Gdybyś nie miała wolności, która dla ciebie czasem jest trudem i zawsze jest jakimś trudem i wymaganiem, jak pisze święty Jan Paweł drugi nas naucza, czasem człowiek chciał być zniewolony, zaprogramowany na Boga, na dobro. Nie, Bóg ciebie ukochał, wolności daje ci wybór. Ustanowił ciebie swego rodzaju partnerem, chociaż słowo partner dziś niedobrze mi się kojarzy, kojarzy mi się z strasznym grzechem cudzołóstwa. W relacji z sobą. To by Bóg cię nie kochał. Gdyby nie mieli wolności, zwróciliby się do Boga, jak słonecznik obraca się do słońca, ale będąc wolnymi, mogli odrzucić całość dla części, ogród dla drzewa, przyszłą radość dla natychmiastowej przyjemności. No i skutek był taki, że zaciągnęli grzech pierworodny. Wolność, byli wolni. Wolni w miłości, zdolni, bo nie mieli grzechu pierworodnego do przyjęcia w pełni miłości, która mogła ich ocalić od zniewolenia szatanem, od grzechu pierworodnego. Ale zabrakło miłości. Miłość była na wyciągnięcie ręki. Tu też jest miłość na wyciągnięcie ręki. Ta miłość ocala, ta miłość czyni cię wolnym. Inaczej co z tego, że wiesz, co jest dobre, jak mówi święty Paweł, a wybierasz zło, niszczysz siebie i innych. I Jezus to wydobywa z uczonych w piśmie faryzeuszów. On zadaje to pytanie i patrzy na wszystkich. Wszyscy macie taką samą kondycję. Zobaczcie to w źrenicy mojego oka. Tu, gdzie miłość, gdzie raj stał się ciałem. Zobaczcie, że wiecie, co jest dobre, a i tak wybieracie zło. Niszczycie siebie, niszczycie innych i może wybierzecie finalnie potępienie.
Piekło. Zobaczcie to. Wydobywa to za pomocą tego człowieka z uschłą ręką. To jest prezentacja, na środek wszystko. Na środku, w centrum. Jest to wydobyte. Wziął człowieka na środek i też ten człowiek w sposób wolny, choć ma uschłą rękę. Jezus mówi wstań, on wstaje, podejdź, podchodzi, wyciągnij rękę. Jezus nie gwałci, mówiąc brutalnie, jego wolności. Uwzględnia wybór, zobaczcie, uwzględnia wybór. Mówi mu, w tym słowie jest moc potężna, jest potężna miłość, ale go nie zniewala. On nie jest w jakimś, w jakiejś hipnozie. On jest świadomy, ale ma uschłą rękę i to prawą. I to jest bardzo sytuacja symboliczna, że każdy z nas ma uschniętą prawą rękę. Jest niezdolny do miłości prawdziwej. A wskutek tego, że nie ma tej miłości od Pana, to zniewolony jest sobą, materią tego świata i rani siebie i innych. Niezdolny do służby, do prawdziwej relacji. Bo przecież miłość, wolność wyraża się w relacji z drugim człowiekiem. Wyciągnij rękę, on w sposób wolny wyciąga. Każdy z nas winien tutaj wyciągnąć rękę swojej chorej duszy, niezdolnej do miłości, ku Chrystusowi. I Jezus nas dotyka, to jest dotyk, już nie duchowy, ale i fizyczny, ciałem i krwią sobą, żeby uzdrowić naszo, nasze niekochanie, nasze porównywanie się, nasze zniewolenie, zniewolenie bożkami tego świata. Zatem bez Boga człowiek nie może naprawdę kochać i nie może być naprawdę wolny. Jezus jest wolny, jest pełną miłością. Przecież On wie, że po tym, co zrobi, oni znajdą powód i w końcu znajdą powód, żeby go zniszczyć, oskarżyć. Ale miłość jest silniejsza. Gdybyś wiedziała, gdybym ja wiedział, że konsekwencją za to, co ja mówię na przykład na ambonie albo robię, jest to, że mi zamkną usta, prawda? Że zakażą mi mówić. Zakażą mi mówić. To może bym się wycofał, albo bym mówił tak, żeby nie powiedzieć. Wielu z nas ulega tej pokusie. Nie idzie za porywem miłości, porywem wolności, która jedynie ocala. Tylko jesteśmy politycznie poprawni. To nic, że dusze idą na potępienie, utwierdzone są w grzechu, bo wiemy, że będzie konsekwencja. Zobaczcie, jaka jest miłość Boża w Chrystusie. On jest wolny, On wie, co go czeka za to, co On mówi i robi. Wie, że oni czekają, śledzą, a i tak jest wolny, bo jest w Duchu Świętym, w zjednoczeniu z Ojcem, a darem Ojca jest Duch Święty, cały w miłości. Każdy z nas, dlatego Eucharystia, potrzebuje dotyku Bożej miłości. Nie jesteś źródłem miłości, nie jesteś źródłem wolności, jesteś źródłem niemiłości, niekochania i zniewolenia grzechami. A On jest źródłem, dlatego Eucharystia, nieocenione obdarowanie miłością. Amen.